Anka gotuje. Gotuj i ty.
Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak w szybki i prosty sposób można obrać ziemniaki. Moje ziemniaki umyłam pod bieżącą wodą i teraz delikatnie nacinam skórkę naokoło. Nacięcia muszą się ze sobą spotkać. Przekładam ziemniaki do chłodnej i osolonej wody. Musi jej być tyle, aby ziemniaki były całe nią przykryte. I następnie stawiam na średni gaz i gotuję do momentu, aż ziemniaki zmiękną. No i po tym czasie przekładam ziemniaki do miski z zimną wodą. Do tej zimnej wody możemy nawet wrzucić kostki lodu. W zimnej wodzie zostawiam ziemniaki dosłownie na kilka sekund. No i następnie zdejmuję skórkę z ziemniaka. Jak widzicie, ta skórka właściwie sama z bulwy odchodzi. Jest to, moi drodzy, propozycja dla osób, które nie lubią obierać ziemniaków. A ja zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l i zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was gorąco i do usłyszenia.
Anka gotuje. Gotuj i ty.